Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sniper Elite V2. Znowu musiałem usunąć ten poprzedni odcinek, znaczy się ten, co teraz nagrywam, czyli ten ostatni odcinek. No więc nagrywam go od nowa, więc kontynuujemy naszą rozgrywkę. Więc wybór misji Brama Brandenburska. Strzelec wyborowy. I jedziemy.
My last chance to take out Wolf was at the Tiergarten airstrip, 18:45 hours. I didn't have much time. Stopping Wolf meant heading straight back into the heart of Berlin. With most of the city in ruins, the only location for the shot was right back where I started. I needed to get to the Brandenburg Gate. The city was on fire, the battle raging, like a
<clears throat> Dobra. Tak, fajnie, fajnie. Weźmiemy sobie nową snajperkę, bo nią wcale nie grałem, ale ją wypróbujemy. Spróbujemy przejść tą misję w miarę po cichu, przynajmniej spróbujemy, bo tu są, jak możecie zauważyć, w prawym górnym rogu jest coś takiego. <clears throat> Jak takie głośniczki będą. O, i teraz, tak. To jest zakłócanie. A ty niegrzeczny ty. No, czekam na zakłócenie. Boom headshot! Motherfucker. Teraz ty, słoneczko, szykuj się na strzał w główkę. Która godzina? Twoja ostatnia. Hehe. Chodź tu. Ty, synek, wracaj tu, bo cię tam zgwałcą. Zgwałcą. No. Teraz czekamy na ten. Zakłócenie. No szybciej, no bo on odchodzi, no. O Boże, jakie to kłopotliwe. Tu są jacyś trzej. Tam na krześle przysypia, tu jest dwóch. A ty, a ty. No nie, przegapiłem moment. Możemy mu trafić tutaj, może mu przejdzie. I będzie taki finish. Chyba że trafimy mu gdzieś tutaj. Też będzie. Dobra, teraz wypatrujemy tego.
Spokojnie. O Boże! Poszedł se. Chcę pierw zdjąć tego, aby nie było problemów z tymi i tym. Dawaj, dawaj, dawaj. Oczko! Co by tu wybrać? On jest przed nim, czyli pierw tego. Shit.
Он где-то здесь! Ну-ка покажись, снайпер!
No jak? BOOM! Miało być po cichu, ale nie. No jeszcze ten przy radyjku se poszedł, no. Nie, ja tą misję restartuję. <clears throat> Tak, wiem. Żal. Ale ja chcę tego przy radyjku babci zdjąć. Najfajniej.
Герой? Можно подумать, у нас был выбор.
Tak, tak, tak.
Вижу, война не убила твое чувство юмора.
Chcę tego pierw, gdzie on. Tak, zdążyłem! O tak! Katyń się kłania! Co?
Он где-то прячется.
Już kurde, molu, ty kurde! Przecież było przy tym. Przy zakłóceniu. Widocznie niewystarczająco. Oh shit, chyba Skype'a zapomniałem ten. Czujesz to? Czujesz to, kurwa?
Можно подумать, у нас был выбор.
O tak, to był dobry moment.
Убила твое чувство юмора.
No. Zdążę. Dziękuję.
Tak w nochale mu przyjebać. Hello? O. O. No go. Ja chcę to szybko zrobić, bez skojarzeń. <clears throat> Karetka po ciebie jedzie. Oh yeah. Kłaniamy się.
Солдат убит.
Przy radyjku wstał, nie! Dobra, już nie będę restartował misji. Shit! Chyba że pierw mnie zabiją. Tak, pierw mnie zabiją. Shit. Wiem, musiałem szybko tego drugiego zabić, aby się nie zorientował, że przed chwilą zamordowano jego kolegę. Gdzie jest pan? <clears throat> Pan przychodzi do innego pokoju. Kurde. Tak, tak, nie zorientują się. Był dźwięk. No to dobrze, że to czujesz, ja też to czuję.
Герой? Можно подумать, у нас был выбор.
Boom! Headshot! Oh yeah.
Война не убила твое чувство юмора.
Chyba że zdejmiemy dwóch za jednym granatem. Ojejku! O nie! Tobie to ja nie odpuszczę. Radyjko ma być zniszczone.
<laughs> Se kucnął na środku i myśli, że jest fajny. <laughs> O. Dobra, idziemy dalej. Tam jest podejrzane pomieszczenie. Ogień. To nic dobrego. Idziemy dalej. A chuj tam ściszą. Co, fajny jesteś, nie? Nieładnie. Chcę zdjąć wszystkich stąd. Stąd. No ja wiem, że on te gdzie... O. Strzelę sobie. Nie w tą mańkę. Matrix i łowa. O Boże, jaki ten niemiecki jest pojebany. A ty co? Znowu snajper, który strzela przez tekstury, nie? A ty, a ty! Nieładnie. Przez was muszę zostawić pułapkę. Trochę krzywo, ale zawsze jest coś krzywe, nie? <clears throat> Mój najlepszy komentarz z tej gry jest właśnie w tym odcinku. Tak, tak, tak. A ci wtrafię w lufę i co? Który to? Ten. Dobra. Ojejku! Się podniecił. Ty.
Wszyscy? <laughs> O. Stąd pozdejmuję może. Albo nie, bo tu nie ma zbyt dobrej widoczności. Czekajcie. Dobra, już jest gites majonez. I co, i tak będzie strzelał przez tekstury, tak? No to ja mam cię w dupie w takim razie.
Продолжайте искать. Проверьте окна.
Chwila, chwila, chcę go tak profesjonalnie, wiecie. Granaten!
Я найду тебя, сука!
Sam jesteś suka, ci dam zera. Oh shit. Nie ma lipy! Nie ma! No. O, jeszcze ten pan nam został. Teksturowaty. Wychyl główkę. O, tak pięknie. A teraz BUM! Ci wyszło drugą stroną coś. O. Nos mnie męczy. Tu. Aha. Po cichu. Ale jak moje po cichu, to jest zawsze na głośno.
Aha. Dobrze. Nie! Nie daruję wam tego. Oh shit. Sniper, where are you? Gdzie jest soldier? A. No. BOOM! <clears throat> Ojejoj. Zauważyli mnie. What the shit? Się porobiło. Macie granata tam. Gdzie jest mój snajper? Nie ma! Ojejku. Kuku się zrobiło. O kurwa. Się porobiło! No. Granata pod nogi mnie wrzucili, ta no. Nie będę się obijał. I łóżko! Mój kochany snajperik. Tak. Koko, koko, euro spoko. Kula leci head wysoko. Oh shit. Wiem, tam gdzieś jest czołg. Wiem. Muszę zdjąć pierw czołg, potem zdjąć innych pozostałych. Tak. Tak to właśnie zrobię. Ale chwila. Planuję hitowe zabójstwo.
Bum! Nie zbliżaj się do czołga, bo ugryzie. Się tu da. Oh shit. Nie ma, nie ma, nie ma. O kurde. BUM! Gdzieś jeszcze. Headshot! Fajna ta snajperka. A pan gdzie mnie strzela? Nieładnie. Snajper znowu? Oj, przepraszam.
Ну-ка покажись, снайпер.
Główka.
Ищите лучше.
O, o.
Найдите его!
Chodź tu. Nie ma.
Продолжайте искать! Найдите его!
Bum. A nie, bum. No to kurde. What the? Patapon? Stamtąd coś słyszę. Tak, stamtąd. Się skryje może. No jak to ogień? Ludzie! Dobra, cięcie. Wracamy ponownie!
No. Mam nadzieję, że teraz nie zginę. Ojejku. Mamusiu, kula leci.
Найдите его!
Я найду тебя, сука!
Он где-то здесь.
Wychyl się.
Продолжайте искать!
Bum.
Найдите его!
Смотрите в оба! Найдите его!
Aha! Bum!
Продолжайте искать!
Może już paru zostało tylko.
Ищите лучше!
Jednak się wrócimy. I spróbujemy załatwić stąd tych ostatnich Rosjan, tak. Dobra, jest jeden. Prosto w czachę. Gdzieś ostatni został. Ale nie tylko on. Będę pierwszy!
Он где-то здесь. Ищите лучше.
Найдите его!
Nie mogę umrzeć! Gdzie? Skąd? Aha. Ten strzela nie wiadomo gdzie. <clears throat> Chyba już mogę, tak?
Tędy. Dobra, to idziemy powoli, powolutku. <gasps> On ma szkło na oku. Jak to? Noż kurde. No jak mam bez skupienia załatwić? Yeah! Leć! Leć! Leć z lagami! Boom! <laughs> What the fuck? <laughs> Jaki face! Jaki face w ogóle. I co, koniec?
The Battle of Berlin ended at 8:23 the next morning, May 2nd, 1945, when Commander General Weidling submitted the surrender of German forces to General Chuikov of the Red Army. Within a few days, the war ended, but already a new war was beginning, the Cold War, and I was its first soldier.
The End. No wiercą u mnie teraz, no muszą, no muszą. Na koniec serii. <clears throat> No cóż, skończyliśmy nową serię. Gra jest dosyć fajna, nie dosyć, tylko naprawdę bardzo fajna. Naprawdę bardzo przyjemnie mi się w nią grało. Emocje były, tak, były emocje, no to już mówiłem, była adrenalinka, tak, była, tak, tak. No kurw! I co tam jeszcze powiedzieć mogę? No, fabuła nie jest, no, gra nie jest dosyć długa. No, gra jest nawet krótka. Można powiedzieć, że taka średnia. Waha się między krótką a średnią, moim zdaniem. Mogłaby być dłuższa, ciekawszy jest pewnie multiplayer, mimo że w niego nie grałem, ale na pewno w niego zagram, może zrobię z niego let's play.
Jeżeli zakupię tą grę. No i cóż, no to na tyle, co mam wam do powiedzenia. Moja ocena gry to 9 na 10, bardzo podoba mi się, przyjemnie się w nią gra, to już mówiłem, tak wiem. No więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, więc na razie. Zamknij się!